No witam was, widzowie. Zimny, zimny poranek. Nieczęsto tak wcześnie wstaję. Ale mam nadzieję, że to, że dzisiaj wcześnie wstałem i mam nadzieję, że Posejdon będzie łaskawy. No i mam nadzieję, że uda mi się w końcu dorwać tego zasranego klenia. No bo nie ukrywam, ale tak jak widzicie, no nie wychodzi mi to zbyt dobrze. A więc postanowiłem dzisiaj wezwać posiłki. No i zobaczycie nad wodą, kto pomoże mi dzisiaj złowić klenia. A gościu ostatnio coś tam połowił. Więc nie będę przedłużał, już się spotkamy nad wodą. Zapraszam na kolejnego daily vloga. Trzymajcie kciuki, subskrybujcie, podawajcie, łapkujcie i elo!
No ja. Ale woda czysta, co?
No, co? On... Czyli siedział się już, tak?
Tak, i chyba jeszcze z zielskiem. Jeśli to jest pod warunkiem klenik, ale chyba klenik.
Klenik.
Nieduży. Czekaj, chodź tu mordo, zaraz się uwolnimy. O Jezu, jaki malutki. Z zielskiem.
No ale to <laughs> 15 centymetrów, człowieku.
Mal. No i ale sztuka to sztuka, nie?
Ryba jest ryba, jak to Michał mówi.
Tak.
Ale widziałem go, jak się spławił.
Pierwszy w dniu dzisiejszym. Kaban to nie jest.
Kaban, nie takich szukamy, panie Kamilu, nie takich.
Tak jest.
Ale takiego też mógłbym złowić.
No.
<laughs>
Ale zielsko jeszcze. Z zielskiem, ty. Najpierw zahaczyłem zielską i przypierdzielił <laughs> razem z tym zielskiem. Ale to dobrze, to znaczy, że się już aktywowały w miarę.
No mi też. Także.
Kurde, pies.
Ja go widziałem, jak on się spławił. Mówiłem, że tam gdzie spokojno i tam ci wziął.
Tak. No jeszcze podnieść, no. Muszę.
Tak, żeby za to zielsko rzucać.
Tak.
O, ja kurde nie dorzucam.
Czemu?
Nie wiem, no.
A zobacz, a patrz.
Ale ty masz szybszy kij, stary. No to nie no, podobnie rzucamy. To ja też tak.
Ja to lubię takie klimaciki, to jest zajebiste. To są tak naprawdę 3 miesiące, czerwiec, lipiec, sierpień. I jeszcze jakiś ciepły wrzesień, to one potrafią zbierać z powierzchni, nie?
Tak, one tak długo zbierają społecznie?
Tak. To wszystko uzależnione od temperatury wody.
Okej.
Jak jest ciepły wrzesień, a zazwyczaj w ostatnich latach jest ciepły, to jeszcze do połowy września można normalnie na smużaki je łowić, nie?
Tak, zgadza się.
Tym bardziej w takich płytkich rzekach, które się szybciej nagrzewają.
No.
Widzisz, teraz się poszerza jeziorko. Delikatnie.
Dzień dobry.
Dobry, było jakieś branie?
Jakiegoś małego klenika jednego. Ale tak to dzisiaj bardzo słabo.
Gorąco jest.
No. A pan czym tutaj tak rzuca?
Słucham?
Czym pan...
Oczyściłem sobie miejsce do łapania. Na spław.
A,
To już tak to się nie da łapać, takie warkocze.
okej. Jasne, jasne. A łowi pan tutaj coś w ogóle?
Słucham?
Łowi pan coś tutaj, tak?
Tak.
I co się trafia? Oprócz kleni?
<clears throat> No ja w tym roku to tak o tej bardziej w tamtym roku, tak na jesieni, to nawet leszcze po pół metra podchodziły.
Naprawdę?
Poważnie.
O.
Ciekawe.
A tak to na ogół okoń.
Okoń?
O.
Duży, duży okoń?
No takie gdzieś do 35 cm.
No witam widzowie. Sorki, że nagrywam z balkonu, ale po prostu w tym momencie sobie tak pomyślałem, tak sobie siedzę i myślę, co ja robię źle, że te klenie mi nie wyjeżdżają. No bo tak. Zrobiliśmy dwa odcinki rzeki razem z Kamilem. Pierwszy odcinek brodząc, drugi odcinek z brzegu. Ani przy jednej, ani przy drugiej próbie nie udało mi się złowić klenia. Nie wiem co jest, może po prostu nie umiem łowić tych kleni, bo tak też może być. Albo po prostu one nie żerowały, no bo Kamil złowił tak naprawdę też tylko jednego klenia, więc w ogóle bez rewelacji, gdzie wcześniej łowił ich dużo, dużo więcej. Także no nie wiem, nie mam pojęcia, ale gwarantuję wam, że złowię, dorwę skurczybyka i na pewno rozkminię to. I najbliższy czas właśnie postanawiam tu i teraz przy was, że przykładam się do tych kleni i będę próbował złowić i przechytrzyć klenia jakiegoś takiego większego. Mam nadzieję, że mi się to uda i mam nadzieję, że dożyjemy tych czasów, kiedy będę regularnie łowił te ryby. No bo nie ma co ukrywać, ale klenik jest fajną rybą wakacyjną, I fajnie można się pobawić, naprawdę dużo połowić ilościowo tych kleni i chciałbym właśnie łowić po prostu te klenie w taki sposób właśnie w wakacyjnych klimatach. Także nie zabieram już Wam więcej czasu. Tak jak widzieliście, no niestety tym razem nie udało się znowu złowić klenia. Mam nadzieję, że już następnym razem na 100% mi się uda. A czy mi się uda? To mam nadzieję, że i Wy zostaniecie ze mną, i Wy będziecie to obserwowali, i Wy będziecie też mi podpowiadać, co źle robię. No bo kurczę, widzicie, że potrzebuję pomocy w tym. Odzywałem się do Kamila. No niestety nie tym razem, ale następnym razem będzie lepiej. Także nie ma co przedłużać. Widzimy się w kolejnym daily vlogu. Trzymajcie się. Yo!